Witajcie na kanale politycznym. Dziś specjalna relacja o sytuacji w Stanach Zjednoczonych, które od ponad tygodnia mierzą się z największą w historii kraju burzą śnieżną. Kataklizm spowodował rekordową liczbę zgonów w sparaliżowanych regionach. Według raportów służb w burzach śnieżnych zginęło już kilkadziesiąt osób, większość w stanie Nowy Jork. Front pogodowy ma długość 3200 km i rozciąga się od południowego stanu Teksas do kanadyjskiej prowincji Quebec. Od czwartku bez prądu pozostaje ponad 1,5 miliona osób. Zapraszam na materiał o Armagedonie śnieżnym, z jakim walczą teraz Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone mierzą się z największym atakiem zimy w historii kraju. Od blisko tygodnia walczą z nią rejony kraju od granicy Kanady niedaleko Quebecu po rzekę Rio Grande formującą się wzdłuż granicy z Meksykiem. Atak zimy dotyka w praktyce każdy wschodni, północny i środkowy region USA. Najcięższe warunki panują w stanach Nowy Jork, Minnesota, Iowa, Wisconsin i Michigan w północno-wschodniej części USA. Z kolei w północnych stanach Południowa Dakota i Montana temperatury spadają do minus 45 stopni. W wielu oddalonych od głównych szlaków komunikacyjnych miejscowościach skończyły się zapasy paliwa i opału. W leżących nad Oceanem Atlantyckim stanach New Hampshire, Nowy Jork i New Jersey doszło do licznych podtopień wywołanych sztormami. Amerykańska Narodowa Służba Pogodowa szacuje, że ostrzeżenia pogodowe dotyczą w Stanach Zjednoczonych około 9 milionów osób. Najgorsza sytuacja występuje w stanie Nowy Jork, gdzie wprowadzono stan wyjątkowy. Zima szczególnie zaatakowała rejon miasta Buffalo, gdzie w okresie świąt silne śnieżyce trwały bez przerwy aż 36 godzin. W Boże Narodzenie warstwa śniegu na międzynarodowym lotnisku Buffalo Niagara wyniosła aż 109 cm. Atak zimy paraliżuje całe państwo. W sobotę aż 1,7 miliona Amerykanów było pozbawionych prądu. Obecnie jest to około 200 tysięcy osób. Niemniej dalej mnóstwo regionów jest odciętych od świata, gdzie służby porządkowe nie mogą dotrzeć do osób potrzebujących ratunku. Przez to obecny atak zimy w Stanach Zjednoczonych jest najtragiczniejszym w historii kraju. Paraliż całego kraju i niskie temperatury zbierają potworne żniwo. Do tej pory według CBS News łącznie zginęło przynajmniej 55 osób. Raporty jednak nie są ścisłe i według NBC News przez śnieżycę zginęło aż 60 osób. Najtragiczniejszy bilans jest właśnie w mieście Buffalo i hrabstwie Erie. Tutaj według oficjalnych szacunków miało zginąć aż 27 osób.
Ciała znajdowano przede wszystkim na dworze zasypane śniegiem. Istnieją jednak przypadki, gdzie ludzie zamarzali w swoich autach. Niektórzy mieli w nich spędzić nawet 2 dni. Dlatego władze stanu Nowy Jork przestrzegają, aby mieszkańcy nie poruszali się samochodami. Obecnie wysyłane są nawet specjalne grupy ratunkowe mające szukać kierowców, którzy utknęli na drogach. Amerykanie są przestrzegani, aby nie wychodzili ze swoich domów. Prócz śmierci z wyziębienia czy wygłodzenia, śnieżyce mogą zabić ich rozrzucanymi ciężkimi obiektami przez wiatr. W niektórych momentach jego prędkość dochodziła do 145 km na godzinę. Dodatkowo władze przestrzegają kierowców przed parkowaniem czy jazdą na wzniesieniach. Oblodzone drogi sprawiają, że samochody dosłownie ślizgają się na drodze. Wobec ciągłego paraliżu w Stanach Zjednoczonych lokalne społeczności starają się sobie pomagać w przetrwaniu ataku zimy. Kościoły, komisariaty policji czy inne budynki użytku publicznego zmieniane są na centra pomocy potrzebującym. Często mają zapewnioną odrębną sieć energetyczną, dlatego mogą stanowić schrony przed zimą dla osób, które od kilku dni są pozbawione prądu czy dla bezdomnych. To walka z siłami natury. Taka sytuacja to zdarzająca się raz w życiu katastrofa pogodowa. Drugie co do wielkości miasto w Nowym Jorku stało się epicką i jedyną w swoim rodzaju katastrofą pogodową, powiedziała gubernator stanu Nowy Jork Kathy Hochul. Powiedziała gubernator stanu Nowy Jork Kathy Hochul. Cytowana przez CNN gubernator stanu Nowy Jork opowiadała o setkach funkcjonariuszy Gwardii Narodowej wysłanych do pomocy w działaniach ratowniczych. Policja stanowa była do niedzieli zaangażowana w ponad 500 akcji ratunkowych, w tym pomocy przy narodzinach dziecka. Ci, którzy mogą liczyć na prąd czy ogrzewanie, proszeni są o minimalne użycie, aby oszczędzać ograniczone zasoby. W niektórych stanach wykorzystywane są zapasy drewna, które trafiają m.in. do indyjskich plemion żyjących w odosobnieniu. Całe Stany Zjednoczone próbują wspólnie przeciwstawić się kataklizmowi. Obecnie m.in. w Buffalo spodziewany jest spadek kolejnych centymetrów śniegu. Najgorsze może jednak dopiero nadejść. W niektórych miejscach Ameryki, jak stan Montana, temperatura spada do około minus 45 stopni Celsjusza. Niemniej synoptycy przewidują, że już w następnym tygodniu dojdzie do gwałtownego ocieplenia i temperatura przekroczy poziom zera. Prezydent Joe Biden już w poniedziałek 26 grudnia wydał dekret o wprowadzeniu stanu klęski żywiołowej w stanie Nowy Jork, a następnego dnia poinformował: Rozmawiałem z gubernator Kathy Hochul, aby uzyskać aktualne informacje na temat ekstremalnej zimowej pogody w Nowym Jorku. Jesteśmy gotowi, aby upewnić się, że mają zasoby, których potrzebują, aby przez to przejść. Moje serce jest z tymi, którzy stracili bliskich w ten świąteczny weekend. Jesteście w modlitwach moich i Jill.
Profesor Kazimierz Braun, emerytowany profesor University at Buffalo, były wykładowca m.in. New York University oraz Uniwersytetu Wrocławskiego, w rozmowie z Polską Agencją Prasową powiedział: Mieszkamy już przeszło 30 lat na dalekim przedmieściu Buffalo, w Getzville, około 30 km od centrum miasta i 25 km od wodospadu Niagara. Jest to najbardziej dramatyczne wydarzenie tego rodzaju, jakie pamiętamy. Były oczywiście duże opady, ale taka straszna burza śnieżna się jeszcze nie zdarzyła do tej pory. Od 4 dni nie możemy wyjść z domu. Drogi są nieoczyszczone i leży na nich przeszło pół metra śniegu. W piątek przez około pół dnia były przerwy w dostawie prądu i gazu. Mamy na szczęście dobrze zaopatrzoną lodówkę. Tak wyjaśnia przyczyny śnieżnej katastrofy w USA dr Michał Marosz, klimatolog z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Na wschodzie Stanów Zjednoczonych utworzył się potężny układ niskiego ciśnienia, co spowodowało gwałtowny napływ chłodnego powietrza z północy. Dodatkowo ten napływ chłodnego powietrza nie był niczym ograniczony, ze względu na brak łańcuchów górskich ułożonych równoleżnikowo. W jednym z miast w ciągu 3 godzin temperatura spadła z plus 6 do minus 22 stopni. Co więcej, na zwiększenie sumy opadów w Buffalo miał wpływ tzw. efektu jeziora, związany z parowaniem wody z wielkich jezior, które się tam znajdują. W mojej ocenie amerykańskie służby meteorologiczne były przygotowane na taką sytuację, wydawały ostrzeżenia, niestety okres świąteczny temu nie sprzyjał. Ludzie mimo wszystko chcieli jechać do swoich bliskich i w wielu przypadkach na drogach z powodu nasilających się opadów śniegu kończyło się to śmiercią. Tu mieliśmy bardzo niskie temperatury, a temperatura odczuwalna, czyli taka, która wiąże temperaturę powietrza oraz prędkość wiatru i wilgotność, była jeszcze niższa. W takiej sytuacji organizm bardzo szybko się wychładza i wpada w hipotermię. Aktualnie na wschodzie USA pogoda znacznie się poprawiła. To z jednej strony dobra informacja, a z drugiej może nieść za sobą kolejne konsekwencje. Przez ostatnie kilka dni notowano ujemne temperatury powietrza z potężnymi opadami śniegu. W tej chwili dominująca adwekcja w USA to napływ powietrza z południa, z regionu Zatoki Meksykańskiej, a temperatury są już mocno na plusie. Pytanie, czy za chwilę nie będzie kolejnej tragedii pod tytułem powódź.